Ja wiem, tu chodzi o Karolinę. Ty po prostu przed nim tak zgrywasz bohatera, nie?
Co? O czym ty mówisz?
O tym, że się wiecznie przed sobą popisujecie. To są jakieś kretyńskie zawody? Kto bardziej ma gdzieś swoje życie i zdrowie? Nie, nie.
Hello morning, hello day. Feel like the sun is shining a little brighter today. I'm gonna say my prayers and then I start my day.
Przecież ten.
Dobra, to ja lecę, bo-
Rób, nie, róbmy się szybko, bo ja lecę na koncert.
Dobra, to ja y, na włosy do Zuzi polecę.
Nie ma dzisiaj Zuzi.
To?
Run.